Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat takiej koncepcji jak nauka na życzenie. Czyli przygotowałem dla Ciebie 5 argumentów, dlaczego gotowe, nagrane wcześniej materiały, gotowe nagrania w większości wypadków będą biły dosłownie na głowę takiego przeciętnego trenera programowania. Pierwsza rzecz to na pewno elastyczność miejsca i czasu, czyli masz te materiały zawsze pod ręką, niezależnie od tego, gdzie jesteś, czy w domu, gdzieś na jakimś wyjeździe, czy nawet na siłowni, to dosłownie wyciągasz telefon ze swojej kieszeni i już w tym momencie możesz się uczyć. Co ważne, nie musimy się gdzieś tam do tego specjalnie przygotowywać, wystarczy, że mamy kilka minut, dosłownie właśnie w tej wspomnianej siłowni, czy to gdzieś w kolejce. Wyciągasz telefon 5 minut i to nie jest 5 minut zmarnowane, tylko od razu korzystasz z tych materiałów. Więc żadnych dodatkowych przygotowań, żadnego czasu na dojazdy, ale nie ma też takiego stresu, że coś ci przepadnie, no bo nie mogłem pojechać na zajęcia, że muszę być na jakąś konkretną godzinę, więc dużo lepiej wykorzystujemy te zasoby. Druga bardzo ważna rzecz to tempo nauki jest dostosowane do Twoich potrzeb, do Twoich możliwości, które dodatkowo mogą zmieniać się w czasie. Jedną z głównych bolączek, jakie widziałem na bootcampie, było to, że właśnie to tempo nauki nie było dobrze dostosowane do poszczególnych kursantów. No bo jeżeli idziemy na bootcamp, to mamy na sali kilkanaście, czasami ponad 20 osób i to są całkowicie różne osoby. I nawet jeżeli na początku one będą zaczynały z tego samego, albo przynajmniej z podobnego poziomu, no to wiadomo, że życie jest życiem, jedna osoba nie będzie mogła przyjść na zajęcia, inna będzie uczyła się wolniej, jeszcze inna szybciej, może komuś zachoruje dziecko, no i po pewnym czasie to wszystko nam się rozjeżdża. No ale zajęcia przecież są cały czas jakby prowadzone według konkretnego harmonogramu i ten nasz biedny prowadzący musi dostosować to tempo nauki do całej grupy. No i często kończy się to tym, że część osób będzie się nudziła na takich zajęciach, a część nie będzie nadążała. I właśnie dlatego pod tym względem materiały, takie gotowe wcześniej nagrania zdecydowanie lepiej się sprawdzają. Możesz korzystać z nich kiedy chcesz, ale możesz też dostosować to tempo do Twoich indywidualnych potrzeb. Może coś dla Ciebie będzie zbyt łatwe, no to przewijasz ten materiał albo oglądasz sobie na przyspieszeniu. Natomiast jeżeli potrzebujesz więcej czasu, no to wracasz do tych materiałów i oglądasz je jeszcze raz i jeszcze raz, ale wszystko jest dostosowane konkretnie do Twoich potrzeb. Tutaj też właśnie możemy bardzo dynamicznie podchodzić do tego czasu, jeżeli chodzi o nasze możliwości. Masz weekend, kiedy jest więcej czasu, może masz jakiś dodatkowy czas, bo na przykład dzieci wyjechały na kolonię i przez ten tydzień możesz docisnąć pracę z tym materiałem. Nie musisz tego z nikim uzgadniać, po prostu jakby więcej czasu poświęcasz na tą naukę. No i w drugą stronę, kiedy musisz zająć się rodziną albo swoją pracą zawodową, w tym momencie to te materiały na ciebie poczekają i nic ci nie ucieknie. W przypadku takich gotowych zajęć z trenerem, niestety, ale te zajęcia zwyczajnie by ci przepadły. Trzeci argument, czyli powtarzalność tego materiału.
Wiadomo, że raz obejrzeć, raz coś zobaczyć, to w większości wypadków będzie dla nas za mało. Musimy przećwiczyć to w praktyce, a do niektórych rzeczy będziemy chcieli zwyczajnie po jakimś czasie wrócić. No i jeżeli mamy zajęcia prowadzone na żywo, no to może ewentualnie obejrzymy jakieś nagranie, może wrócimy do naszych notatek, o ile oczywiście je zrobimy. A w przypadku, kiedy mamy takie nagranie, no to po pewnym czasie możemy wrócić do niektórych wybranych zagadnień, ale znowu to my decydujemy, co z naszego punktu widzenia jest istotne, co teraz chcemy powtórzyć. Nie musimy tego z nikim uzgadniać, nie musimy nikogo prosić o pozwolenie, po prostu wracamy do tych materiałów i korzystamy z tego, co chcemy. I czwarty, czyli bardzo ważny punkt, a mianowicie ten dotyczący jakości. Decydując się na gotowe, nagrane materiały, potencjalnie możemy liczyć na dużo lepszą finalną jakość produktu, który otrzymujemy. Dlatego, że trener, no pamiętajmy, że to też jest zwykły człowiek, a co za tym idzie, może mieć gorszy dzień, ktoś może go rozproszyć, może o czymś zapomni, może zwyczajnie też zrobi jakiś błąd. Tak, to jest zwykły człowiek jak każdy inny. I nawet jeżeli będziemy mieli najlepszego trenera, a też pamiętajmy tutaj o tym, że niekoniecznie będziemy w danym momencie współpracowali z najlepszym trenerem, a właśnie korzystając z gotowych materiałów, potencjalnie ten trener też może być jakby sam w sobie wyższej jakości. Ale tutaj w ramach tego punktu chciałbym się skupić głównie na procesie przygotowania takich materiałów, dlatego że jeżeli możemy przygotować te materiały wcześniej, to możemy zrobić jakieś notatki, możemy te materiały dopracować. Też mamy cały proces później montażu, weryfikacji tego wideo, czyli jeżeli coś pójdzie nie tak, to jeżeli ten trener się pomyli, no to będzie mógł jeszcze raz nagrać ten materiał. Później dodatkowo w trakcie samego montażu przecież ktoś inny jeszcze weryfikuje te materiały, więc mamy taką weryfikację na drugą rękę. Coś będzie nie tak, może będzie jakiś dodatkowy błąd merytoryczny, to ktoś to weryfikuje, ktoś może to sprawdzić, możemy to później wyłapać, możemy to naprawić. Ale w tym procesie niekoniecznie chodzi tylko i wyłącznie o same takie błędy. Przecież za każdym razem, jak chociażby my korzystamy z naszych materiałów, jeżeli pojawiają się jakieś pytania do tych materiałów, może jakieś drobne wątpliwości, to niektóre fragmenty możemy jeszcze raz przygotować, możemy jeszcze raz nagrać i powiedzieć to w jakiś inny sposób, może dodać jakiś dodatkowy przykład. I to właśnie finalnie kończy się tym, że ty otrzymujesz dużo lepiej dopracowany produkt, niż gdyby to była taka zwykła prezentacja na żywo. I został nam ostatni punkt, czyli ekonomia. No niestety biznes jest biznes i finanse muszą się zgadzać. I to w przypadku wielu firm szkoleniowych przekłada się na to, że oszczędza się również na trenerach. W przypadku bootcampów niestety możemy spotkać się na przykład z takimi sytuacjami, że część zajęć prowadzonych jest przez byłych kursantów właśnie ze względu na koszty, dlatego że taka doświadczona osoba, doświadczony trener, który jest jednocześnie aktywnym programistą, na pewno będzie zdecydowanie wyższym kosztem. No i niekoniecznie firma chce ponosić aż tak wysoki koszt. Natomiast jeżeli decydujemy się na gotowe materiały, to przecież ten koszt przygotowania takich materiałów, no z jednej strony jest zdecydowanie wyższy, bo nie tylko musimy zapłacić temu trenerowi, no ale jeszcze sam koszt przygotowania tych materiałów, montażu, później obróbki tego, weryfikacji, no na pewno będzie zdecydowanie wyższy, ale nie tylko my płacimy, to rozkłada się już na wszystkie osoby, które będą później korzystały z tych materiałów, a potencjalnie może to być bardzo dużo osób. Także pod tym względem również jesteśmy w stanie cieszyć się materiałami przygotowanymi przez bardzo dobrego trenera, jednocześnie za całkiem rozsądną cenę. Czy w takim razie nauka na żywo to przeżytek i coś złego? No nie, też jakby nie idźmy w tym kierunku. Pamiętajmy, że różne osoby różnie przyswajają wiedzę, też mamy różne predyspozycje, ale też mamy różne możliwości, na przykład finansowe. Jeżeli możemy sobie pozwolić na to, żeby zapłacić doświadczonemu trenerowi, który będzie pracował z nami jeden na jeden, no to niewątpliwie najwięcej na tym zyskamy, tylko no musimy liczyć się wtedy z odpowiednimi kosztami. Ten model, o którym tutaj wspominałem, świetnie sprawdza się, jeżeli dodatkowo dołożymy do tego takie wsparcie, które chociażby my realizujemy w ramach programu Kierunek Java. I w naszym modelu około 80% rzeczy jest zautomatyzowanych. Przede wszystkim właśnie mówimy tutaj o tych gotowych materiałach, czyli raz przygotowaliśmy odpowiednie materiały, one są dopracowane, one są dostępne dla wszystkich kursantów w ramach naszej platformy edukacyjnej. Do tego też mamy zautomatyzowane zadania. Natomiast te pozostałe 20% czasu możemy poświęcić już na taką pracę typowo <laughs> ręczną z naszymi kursantami. Czyli rozumiem tutaj przede wszystkim różnego rodzaju konsultacje, spotkania na żywo, przeprowadzanie code review, takie wsparcie mentora, ale zobacz, że to jest dopiero tylko te dodatkowe 20% czasu. Pozostałe te 80%, czyli większość tak naprawdę tego czasu udało się tutaj zautomatyzować, a przez to też raz, że zadbać o odpowiednią jakość, no ale dwa też dostarczyć to wszystko w formie takiego finalnego produktu dla naszych klientów za rozsądną cenę. No i właśnie w ten sposób pracujemy w ramach programu Kierunek Java. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, jeżeli chcesz zobaczyć, jak pracujemy, możesz za darmo odebrać takie przykładowe materiały w wersji demo, które dostępne są na stronie kierunekjava.pl. Zapraszam i do usłyszenia. Trzymaj się. Cześć!